Siema, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Dead Island. E, zmieniłem miejsce zapisu na dysku. <laughs> Kręcimy dalej z Fragusem.
Patrz.
Moja ręka przenika przez jego spodnie. <laughs>
Dobrze ci. Dobra, chodź.
Dobra, idziemy.
Tak.
For now, there's still a lot to do.
Zabijamy zombiaki. Masz w ryj.
A lot of people here need help.
Z buta!
Go talk to them and see what they can do.
Dobra, o, co to? Szybka podróż, widziałeś to?
Ale nie idź, nie idź, nie idź. Jeszcze teoretycznie nie możemy nigdzie, co nie?
No w sumie.
Eee, czekaj, zanim zrobimy to, to może wszystkie misje weźmy, dobra?
Ej, ale ich dużo. W ogóle ja nie mogę, nie?
No, ja, ja je wszystkie, ja robię poboczne ogólnie wszystkie.
This baby needs some new spark plugs in it.
To jest łatwe, to zrobimy po drodze.
If you can find me a few
Siur.
Dobra, dobra, no to jedziemy. Wiem, ale to wszystkie weźmiemy na...
Cześć. Ale tutaj jest fajna misja. Tu jest fajna misja.
A, no a tutaj był zombiak przed chwilą. Dziwne.
Remember me, mate?
Pomóż Jackowi dostać się... O właśnie, to jest fajne, patrz. Patrz. E, dlatego, że ty jesteś wyłomowym. A ja ci grzyby w tyłku nadal. <laughs> O.
On myślał, że ja go nie słyszałem. Co za frajer.
O, bandaże.
A no i nie wiem, czy zauważyliście, ale ogarnąłem już to kółeczko.
O, shot.
No.
Ty ogarnąłeś kółko.
No to na kół co macie. A ja, no a ja to mam na C, jestem niepowtarzalny.
Forsa.
Pieniądze. dwadzieścia pięć dolarów. U.
O, patrz, patrz, patrz. Mm. Teraz tak możesz.
Wiem.
Tak z boku.
Kelly's worried about her husband, Will.
Nie możesz na to patrzeć.
His name is William. He's a...
Dobra. Czekaj, jeszcze jeden.
O, zabijam cię.
A nie, jeszcze dwa. Czekaj. Co ten... A, ona chciała naszyjnik.
Gdzie ty jesteś? O, tutaj.
Najpierw robimy... Najpierw robimy co trudniejsze, dobra?
Maggie was right. We can't just sit here and
Dobra, ja robię to, co ty robisz.
A... Dobra, to tak. Zadania.
here and wait.
Najpierw robimy na y, zadanie...
He doesn't know what the fuck he's doing.
Giń.
Y, najpierw robimy mm, takim, gdzie będzie... Czekaj, co on chce?
Anything good in here?
Dobra, to będzie po drodze.
Gwoździe znalazłem, ja cię.
Chyba. Y, robimy najpierw y, na antenie zadanie.
Ja idę za tobą.
Weź sobie... Weź i zadania i na antenie weź, wybierz.
Co? Jakiej antenie?
Na antenie.
A na... Aha, dobra. Dobra już. Tysiąc punktów doświadczenia. No to ja jadę autem jakby co. Znaczy ja kieruję.
No to najpierw auto znajdźmy.
To jest zombiak? Nie.
These bodies are starting to...
Yeah.
Wziąłem już to zadanie.
Okay, good.
Ale czekaj, a ty, ty masz nowe zadanie tutaj. Musisz wybrać to samo co ja, na antenie.
A.
Hmm.
Nie, no mam na antenie. A jest jakieś autko tutaj?
Yy, będziemy mieli, jak już wykonamy takie zadanie. No. To nam będzie tutaj się respawnowało jakby.
Aha.
Więc na razie musimy biegnąć. trzysta metrów na piechotę. A patrz, jak znajdziesz takie auto rozwalone, to się nie pali, to w środku są części samochodowe. Potrzebujemy ich.
Dobra.
A i tutaj będą zombiaki.
Teraz nagram chyba dwugodzinny odcinek, bo mam jakieś dwieście giga na dysku. <laughs> No to możemy nagrywać do woli. Dobra. Czekaj, ja chcę wziąć świecę.
A, chciał mnie przestraszyć, chciał mnie przestraszyć.
A za tobą jest, a mi tutaj coś ten. E.
Masz część samochodową?
No, wziąłem.
Dobra, czekaj.
Zombiaczki.
Muszę zmienić nóż.
You ain't giving me a choice here.
O mordy.
Aj, nie bij mnie. Nie bij mnie. Aha, dobra.
Dostałem po raz dziesiąty y, osiągnięcie idzie truposz. <laughs> To znaczy dlatego, że przechodziłem to pięć tysięcy razy.
Czekaj, chcąc jest... Albo dobra, sprawdzimy to, jak będzie trochę trudniej.
Y,
Mam tryb furii, ale fajnie. Ja jestem hardcorem, patrz. Wszystkich tnę. Co ty robisz?
biorę części samochodowe.
No. To czekaj, to ja sobie poraz wymieniam broń.
Ej, tutaj coś w bagażniku jest. A, napoje energetyczne. Wezmę sobie.
No wybiłeś mi wszystkie.
No.
Daj jednego.
<laughs> Piłem już. No kurde.
Idziesz, truposz.
Śmiesznie to dosyć wygląda. Zbir. Jezu, co to jest?
A, nowy poziom. A, ty, a wiem, czekaj, patrz.
Co to był? Y, no właśnie nie widzę. To jest ta twoja furia?
No, patrz jak ja tnę, kurde. O M G.
<laughs> Patrzyłem, patrzyłem w połowie.
Patrz. Fajne. Chcę więcej. Czekaj, mam nową umiejętność.
Ej, nie wiem, czy zauważyłeś, ale mogliśmy rąbnąć w tą butelkę. Znaczy w tą butlę.
Hmm. No racja, racja.
Tylko że ja jej nie zauważyłem. Jeju. Ej, da się jakoś otworzyć maskę?
A! Będę... Jak to nie. To tylko jak, jak jest taki otwarty, co nie?
O kurde.
Christ, man.
Nie widziałem go. Ścierwos.
Pobiłeś go?
No.
Idziemy dalej. Ej, patrz, patrz.
Aj.
Masz. O, tasak.
Ale mu nogę urwałem, ja cię.
Ale ty duży jesteś, chłopie. Już nie masz głowy. A nie masz głowy. Panie... E, włosy mu odciąłem.
Aha.
O nie.
Ale kombos.
Lol.
A, jestem ra- ten, zmęczony pomocy. Albo nie, już nie jest. Już nie jestem. No i patrz, znowu w dupę rąbłem, no i było ten, krytyczne.
Ty się szybko męczysz.
Zmęczony jestem.
Ale tylko uważaj na swoją broń, bo ona się łatwo bierze, wiesz. Ej, zmieniłeś zadanie chyba.
No właśnie mi się już rozwaliła, muszę sobie zmienić.
Daj, zadanie zmieniłeś. A nie, nie zmieniłeś zadania.
Muszę zmienić sobie broń, bo tamta mi się już tak rozwaliła, że ja nie mogę.
Ej, robimy tak, ja będę inwestował w ten. W otwieranie zamków, co nie?
No.
A ty inwestuj normalnie. Ej, nie, za mną chodź, za mną. Idziemy tędy. A, weź ten.
No właśnie biorę.
Chodź.
Czekaj. Muszę przeszukać śmietnik.
What we got here?
Drut kolczasty znalazłem. O, widzisz jak się przyda?
Lol. Ciekawe. Nie wiedziałem, że tasak może się wbić w asfalt.
<laughs> A ja nie wiedziałem, że kij może zrobić dziurę w asfalcie taką jak w pistolecie.
Jakiś... Aha. No to mówiąc prościej, te kije i te są takie trochę zbugowane.
No. Mm.
Ej, jak coś leży, co nie? Ale nie, nie podchodź do takich palących się. Yy, a, nie, a nie wstaje nawet, jak się inni do ciebie rzucą.
Ej, wyrzuciłeś tasak. No.
Tak? Ale to ty wyrzuciłeś, bo ja nie mogę podnieść.
No ja też nie mogę.
O nie. Jaki był.
Głupi tasak.
No dobra. To jest tak zły człowiek.
Jestem ranny.
Patrz, kopię.
A, to ja dostałem trzydzieści siedem P D. Yeah.
Nie. Trzeba zmienię broń. Kurna, ale mi się szybko te bronie niszczą.
Z kija w łeb.
Nie bij. Nie bij mnie, Hans. Nie, z tego nie wyciągniesz jakby co.
Czekaj na mnie.
I widać, że te, ci, że ci ludzie to oni uciekali szybko.
No, szybko tak, że przejeżdżali zombie ich nawet. Ej, ej, oni tak szybko uciekali, że nawet się spalili przez tą szybkość, patrz.
<laughs>
E, to auto, auto! Auto!
Ej, a ja kieruję!
Ja kieruję. Nie, pamiętasz jak ja kierowałem?
Tak, oglądałem.
Oglądałeś?
<laughs> No i ty... Ale to daj, ja chcę pokierować, dawaj! Ja wysiadam. Wysiadłem. Ej, stój. Zginąłem. <laughs>
A, głupie jest to, że nie mogę się obrócić.
Zginąłem. <laughs>
Ta.
Kurde, no. Serio. Gdzie ja jestem?
Podjeżdżam pod ciebie. A.
Ja chcę ten... kierować. Dawaj mi tutaj.
Dobra, ale ja się dam na pakę.
Dobra.
Czekaj, kurna. Czekaj. Wejdź.
Mm, nieźle, nieźle.
Hmm, ale fajnie. Widzę swoje plecy. No, jedź.
Ale dziwne.
Musisz W.
Ej, kamerę mi jakoś dziwnie obróciło, what the fuck. Dobra.
Jedź, jedź po tych strzałkach, ale mnie...
Wiem gdzie.
Jak ty, ty nie umiesz jechać. Jedzie na full speeda. O właśnie.
Przecież jadę, byku. <laughs> O kurwa.
No kurna, ja obrywam ciebie.
Tak?
No. Zaraz wyleci z zakrętu. A tutaj poczekaj, ja się brama otworzy. Tu są ludzie jakby co. Dobra, trzeba tutaj pogadać z kimś.
Ale mam za... ten... <laughs> Patrz, o kurde.
Chodź za mną. A tu jest handlarz, jakbyś chciał.
Handlarz? Czym on handluje?
O, męczący nóż podwójny.
No widzę właśnie, nieszkodliwy drewniany kij, co to jest? Aha.
Ja sobie kupiłem męczący nóż podwójny. Sprzedam mu gazrurkę. Wiosło. Wiosło. Rurę. Łopatę. Coś tam za osiem. Coś tam za sześć. I kupię może jeszcze średnią apteczkę.
Albo nie. Pobijane wiosło, oczywiście. Zardzewiała rura.
Hmm. A jak, jak ma nazwę męczący, to znaczy, że będziesz się męczył szybciej.
Aha.
A, a ja idę już.
Dobra.
No nie, musimy poczekać, aż debil nam otworzy.
Rusz się. Rusz się. Rusz się.
Gotta be around here somewhere.
Gdzie ty idziesz? Co ty robisz?
Napój energetyczny <laughs> se wziąłem.
A, myślałem, że ty alkohol piłeś.
Don't want to pass up anything useful.
Ty, ty niepełnoletni człowieku. Jesteś niepełnoletni, pijesz alkohol.
Ktoś mi na G G napisał i pisze cały czas. No co za jakiś spamer głupi.
O. A ej, ej, pamiętasz to?
Ta!
Lol, to naprawdę tak wygląda.
Y, no.
Ja pierniczę.
Dziwne.
Co za chłop.
<laughs> Shimale. Ja z nią nie gadam.
Ona naprawdę tak wygląda, patrz.
Brzydka jest.
Stephen is looking for me?
Nie, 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 nie gadam z tobą.
I wish he had come.
E.
Powiadam z... A, to jest ten... LOL. To jest kobieta, O M G.
E, e. Ja gdzieś przelazłem.
A, no tak, na górę trzeba iść. O, jestem. Teraz z tym trzeba. Ej! Chodź tu na górę.
Tam przez te metalowe drzwi?
Ej, na górę. Tak. O.
Dobra.
Chodź się.
I'm James. You don't know me, but
Nagranie.
Znajdź wejście do magazynu na terenie latarni morskiej.
I'm approaching the
Nagranie?
No, już wziąłem, wziąłem.
location where I'm to meet my informant.
We need to talk.
I też wziąłem.
Like, uh,
Oddly quiet.
Te. Teraz pobie- zabieramy od
Deserted.
Gdzie jesteś?
nich zadania, dobra? Będziemy je robili.
I'm a little concerned that my informant has been exposed.
Które zadanie robisz?
Mm.
Nothing I can do from here.
Robimy może te główne, to znaczy te zadanie Promyk Nadziei.
Door appears to be ajar.
Nie, czekaj, na antenie, na antenie robimy.
Mister Anomo?
Ale masz fajną rzecz w ręce.
Czekaj, idziemy musimy iść.
Hello? Anyone here?
No, podwójny nóż męczący.
We follow James.
Podaj z tym kolesiem.
Marcus went to check. Yeah.
Ej, kiedy będzie to tam w tym więzieniu, czy co tam?
Patrz.
Właśnie widziałeś te screeny?
To jest daleko, daleko.
Ale widziałeś te screeny, ta?
Daleko. Tak, tak, tak. Ale to jest naprawdę daleko. To co mam teraz robić? Zadania.
To ja biorę wszystkie zadania, jakie są.
Name's Linda.
Ej, co ty robisz?
Yeah.
Ej, nie to robimy.
Thank you.
Co?
A, dobra. Dobra, nie, dobra. Robimy te promyk nadziei.
No to ja idę za tobą, ja idę za tobą.
Wziąłeś promyk nadziei? Dobra. Ej, ale weź promyk nadziei.
Promyk nadziei, czekaj. No, wziąłem. No to co, robimy to teraz? Robimy to teraz? Byku! No, znowu cię nie słyszę. Pewnie sobie wyciszyłeś mikrofon, co?
Where the hell did I put that?
Ja kieruję.
Whoa.
Don't be sneaking up on people. I could have blown
O, teraz już się słyszę.
Eee. Ja będę musiał ten, kończyć niedługo.
A, spoko.
Więc chodź.
No to ja jedę drugim autem za tobą.
No dobra, ty jedziesz pierwszy. Dobra, to, to ja jedę pierwszy.
<laughs> Dobra.
Ej, no.
Muszę zawrócić, czekaj. Nie, nie, nie tak szybko. Dobra, już jedź.
Kurwa, nie mógł się obrócić.
Jedź, byku. Jak ty skończysz, to ja nagram coś z M W dwa.
Aha. Kur...
<laughs> W dupę ci wjechałem.
Nie jemy ludzi.
pięćset osiemnaście. Damage'a. Full speed. O kur...
Au.
o kurde. Ale wyrąbałem w barierkę. A kiedy będziesz musiał kończyć, tak mniej więcej? A, spoko.
Dziewiąta.
Mam jeszcze dziesięć minut.
Mm. Szybko.
Jadę najszybciej jak się da.
Słyszałem coś.
<laughs> Ale ci w dupę wjechałem. Ej, leje ci jakiś zombiak, nie wiem czy zauważyłeś.
No wiem. Właściwie tylko się zatrzymałem, chciałem go przejechać. Chodź, biegniemy. Ciśniemy ich.
W lewo.
No w lewo idę.
Tu.
A dobra, chodź tam, chodź tam. Ochronimy pewną osobę.
Ej, no a ty przeszedłeś tego Dead Island?
Nie przyszedłem, jestem na drugim akcie, co nie? W mieście. Szósty rozdział.
Gdzie ty jesteś?
Tu. A gdzie ty poszedłeś? Dobra. To ty ocal tych tamtych, a ja ocalę tych tu.
Kurde, lag. No, zmęczyłem się, jejciu.
Need something to fight with.
Staram się temu zombiakowi złamać nogę, ale dobra. Nie idzie.
Mhm, młotek.
W ryj ty głupi zombiaku, masz.
Hmm.
Ej, ale ona wytrzymała, ja jej leję po mordzie tym kijem, który jest rozwalony cały. Boże, muszę sobie zmienić broń. To ja z buta mam większe obrażenie niż z tego kija.
Name's Marcus.
Ej, dobra, muszę sobie zmienić bronię. Ej.
Ja jestem tutaj, kurde.
No, pewnie, pewnie.
Ty co, to jutro nagrywamy?
Na razie się jeszcze nagrywa drugi odcinek, znaczy...
A.
Znaczy... Z co-opa.
O.
Drugi. Gdzie jesteś?
Dobra. Ej, y, a oglądałeś y, ten, że jakaś baba chciała podać, co nie? A tam obok były te y, napoje?
Nie.
To właśnie ja jestem. A, jest też taka misja tutaj, że ona chce, y, żebyśmy uratowali jej misia.
Aha.
No. Y, na, nazwa tej misji to jest Toy Story.
Aha.
Coś ci się kojarzy? Dobra. To chodź, y, dokończymy szybko zadanie Promyk Nadziei. Te, które ty masz.
No ale wiesz, że to i tak mi się nie zapisze to zadanie.
I...
Kurde lag. Ja i tak będę musiał przechodzić grę całą od nowa. Tylko mi się itemy zapiszą.
Nie. Znaczy jak będziemy... Jak... Znaczy nie, jak będziesz u mnie grał, to nie, to ci się zapisze level i ten, i itemy ci się będą. Będziesz miał te same level i itemy.
No a zadanie?
O, to jest... Tak, będziesz miał te same zadania co ja.
Czyli, że zrobione, tak? Czekaj, ja chcę go rozwalić z młotka.
Tak. Weź go kopnij.
Yy.
Trafienie krytyczne.
Jego spięść. O, ale mi rąbnął, o kurde.
No, bo on tak wali. A.
Masz klucza. O, rozwaliłem.
Hang of this.
Zabójczy lekki kastet, ja, co to jest?
Mogłeś go z pięści zabić?
A to co jest? To jest młotek. Czemu go nie mogę podnieść? No kurde.
Tak. Bo to mój.
Mój.
Mój. Ja, ja, ja w niego rzuciłem. Chodź.
A no, rzeczywiście twój. No dobra, lecimy.
A ja się zmęczyłem. A to jest u niej strasznie trudne.
Sorry, man.
Dajesz pięściami. A. Pięściami.
Ale się zmęczyłem w ogóle.
Ej, jak celujesz w głowę, co nie? A nie, bo ty nie masz pewnie tej umiejętności wykupionej. Bo ja mam tak, że jak celuję w głowę, to są specjalne ciosy, co nie?
No a... No ja to miałem.
Na przykład z pięści to tak się zamachuje. O, patrz. Patrz, patrz, patrz. Patrz.
Wiesz, że tam... Wiesz, że ten sam Beaton był raperem? Wiesz, że ten sam Bito był raperem?
Co? Wow.
Nie.
Serio?
Nie, no serio.
What the fuck?
Szybko. Zamknę drzwi. Co jeszcze jest jedno?
A co by się stało, jakby...
Chcesz łom?
Jakbyśmy nie zamknęli drzwi? Bo to czemu kazałeś zamknąć?
No nic. Ale na wszelki wypadek. Na wszelki wypadek. Masz łom? Masz młotek.
Dobra.
Nie. Mam wszystko popsute, muszę wejść pięściami.
Y, dobra, no to, no to co, kończymy odcinek, czy jeszcze chwilę?
Chodź, idziemy po auta szybko. Zdążymy po auta i musimy szybko.
O w mordę.
Aha, dobra. No musimy ich zabić. Ej, czemu oni na mnie? A, dobra, jeden na ciebie.
No bo ja mu...
A dobra, ej.
Bo ja mu z buta przypieprzyłem.
Chodź. Nie będziemy się troskać, chodź. Skrótu. Aha, dobra, to, to ze skróty. No kurna. Sita jeden. Zostaw mi niebieskie auto, ty jesteś różowy, czy tam żółty.
Ta, różowe, chciałbyś. Kurde, wsiadłem tam, gdzie pasażer. Ale to nic, przesiądę się.
Co się, no właśnie.
Ej, ja się jaram.
Weź się odsuń.
O kurde, zombiak mnie atakuje.
LOL.
Ej, no to ja, to ja, to ja jedę za tobą.
Dobra. Czekaj, my źle jedziemy.
Mam laga.
Zawracaj. Wiem. Musimy jechać tam do stacji ratowników. Nie. Czekaj. Ty byłeś u takiego kolesia?
No kurde. Co jest?
Teraz musimy tam jechać do niego. I szybko to zdążymy.
Wiem.
Ej, jechać musimy.
Aha, Boże. Boże. Boże, zombiaki mnie atakują, a ja się zmęczyłem. O w mordę.
Zwiewaj do wyjścia któregoś. Bo chodź.
<laughs> Nie dzięki.
Zdarza się.
Wolę sobie pojechać sam.
Ja jestem profesjonalnym ten kierowcą, tak więc ja was wszystkich będę podwozić i ciebie, i Kane'a, i jeszcze czwartego.
Dobra. Ja, aha.
Ja.
Ja jestem bardziej profesjonalny od ciebie.
<laughs> A, a ja nie wiem, gdzie ty pojechałeś w ogóle.
Ta, ta, ta. No i musisz jechać za kropkami. Ja jestem tak profesjonalny, że Kane powiedział, żeby mi prawo jazdy nie dał.
Uhuhu.
Czyli to dobrze. Bo mi niepotrzebne. Wow! Ej, przyjechałem z zombiaka i o mało coś się nie przewróciłem.
A mój samochód to jest już taki złom, że w ogóle ledwo co jeździ.
Właśnie się wrąbałem w bramę. Dobra. Przejedź mnie. <laughs> Jaki debil chciał mnie przejechać i się wrąbał.
Ja muszę sprzedać ga gaz rurkę.
No, chodź. Gdzie ja poszedłem? Pomyliłem stronę.
Jest.
Okay.
Boże, znowu lag.
Marcus said it's.
Hmm, wieża. Wow.
Weź spację na stronę.
No dobrze.
Dobra.
To co, kończymy odcinek? No, kończymy, no to narka.
Tak. Czekaj.
Dzięki, że nas oglądaliście.
Tylko sobie dam. No.
Bestialski klucz nastawny. No to cześć! Pożegnaj się.
Pa. O! No!
Żegnaj się.
Yeah. Dobra.
<laughs> Pa.
Gul, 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 pa.
Pa.
Masz łom w głowie.
Dobra, już skończyłem.